Witamy w naszej kolejnej analizie materiałów. I skupimy się na, wydaje się, absolutnie fundamentalnej zasadzie tej filozofii.
Dzień dobry.
Chodzi o to słynne jem tylko to, co mi smakuje. A może precyzyjniej, nie wolno jeść tego, na co nie ma się ochoty. Zgłębimy, co to właściwie znaczy, no i dlaczego to jest aż tak, no, kluczowe.
Rzeczywiście ta zasada wydaje się być e, no, samym sednem tego podejścia opisanego w źródłach. Przyjrzyjmy się, jakie konsekwencje według autorów niesie za sobą takie, no wiesz, ignorowanie sygnałów naszego apetytu.
Okej, rozpakujmy to. Materiały sugerują coś fascynującego, ale też trochę niepokojącego. Mówią, że jedzenie wbrew sobie, tak z przymusu, jest przez organizm odbierane nie jak paliwo, tylko bardziej jak, no jak balast.
Balast, który obciąża.
Tak. I co gorsza, to może uruchamiać reakcje zapalne. Czytamy nawet, że takie przewlekłe stany zapalne wynikające właśnie z jedzenia na siłę y, mogą w dłuższej perspektywie y, no, przyczyniać się do rozwoju niektórych chorób.
Wspominają nawet o nowotworach, prawda? To dość mocne stwierdzenie.
Dokładnie. Czyli zamiast energii dostarczamy organizmowi coś, co go no, zaśmieca i obciąża.
I to się potem objawia, jak czytamy, sennością po jedzeniu, apatią, mogą pojawić się bóle, takie ogólne zmęczenie. Organizm jest po prostu jakby przeciążony metabolicznie. Musi sobie radzić z czymś, czego wcale nie chciał, prawda?
Mhm. Ale co ciekawe, z drugiej strony te same materiały mocno podkreślają, że nasz organizm ma taką wrodzoną mądrość, że on intuicyjnie wie, czego potrzebuje.
Tak, to jest bardzo ważny punkt.
Coś, co podobno często tracimy przez złe nawyki, może jakieś nałogi.
Właśnie. W źródłach czytamy, że D D P to nie tylko dieta, ale też yy, no, narzędzie diagnostyczno-terapeutyczne, oparte właśnie na samoobserwacji. Kluczem jest, żeby na nowo nauczyć się odczytywać te subtelne sygnały.
A masz może jakieś przykłady z tych materiałów, które by to dobrze ilustrowały?
Tak, są przykłady. Jest mowa na przykład o żółtkach jaj. Często pojawiają się w kontekście diety optymalnej. I opisany jest przypadek osób, którym te żółtka kiedyś służyły, ale potem zaczęły jeść je nawykowo, bez specjalnej ochoty.
Z przyzwyczajenia po prostu.
Dokładnie. I efekt. Według tych źródeł zaczął im rosnąć poziom cukru. Produkt stał się wręcz nietolerowany, potencjalnie szkodliwy. To pokazuje, jak coś dobrego może zaszkodzić, gdy brakuje tej, no, ochoty.
Niesamowite. A jest coś jeszcze?
Jest też przykład z jabłuszkami. Przytaczane są badania alergologiczne, które sugerują, że, powiedzmy, nielubiane odmiany jabłek mogły wywoływać u badanych jakieś negatywne reakcje.
A te lubiane?
A te jedzone z przyjemnością już nie. To podkreśla, jak ważny jest ten subiektywny odbiór, ta przyjemność z jedzenia. Nawet obiektywnie zdrowy produkt, jeśli jemy go z przymusu, może stać się problemem.
Kurczę, czyli to nasze nastawienie, ta Ochota ma aż takie znaczenie dla reakcji ciała?
Wygląda na to, że tak właśnie sugerują te materiały. Co więcej, wskazują też, że w miarę stosowania D D P i przywracania równowagi w organizmie, smaki mogą się zmieniać, ewoluować.
W sensie, że zaczyna nam smakować to, co nam służy?
Tak jakby to, co wcześniej było nieapetyczne, może stać się pożądane, bo organizm zaczyna, no wiesz, lepiej wiedzieć, co jest dla niego dobre w danym momencie.
Okej, to brzmi sensownie, ale jak to przełożyć na praktykę? Jak systematycznie obserwować te reakcje ciała, zwłaszcza jeśli czujemy, że nasza intuicja jest, no powiedzmy, trochę uśpiona?
I tu właśnie wchodzi w grę dzienniczek żywieniowy. Materiały opisują go jako kluczowe narzędzie diagnostyczne.
Aha, czyli nie tylko lista, co zjadłam.
Zdecydowanie nie. To ma być coś więcej, niemal takie osobiste laboratorium. Zalecają zapisywać wszystko, co się je i pije z dokładnymi godzinami. To ważne.
Ale pewnie też jak się czujemy po tym, prawda?
Dokładnie. Równie ważne jest notowanie samopoczucia, poziom energii, czy pojawiają się jakieś bóle, zmęczenie, jak śpimy, a dla osób z cukrzycą absolutnie kluczowe jest monitorowanie poziomu cukru. Szczególnie rano, na czczo.
Czyli chodzi o to, żeby powiązać jedzenie z tym, jak reaguje organizm?
Tak, taki dzienniczek pozwala przyłapać, że, tak powiem, te produkty albo pory dnia, które nam nie służą, nawet jeśli na co dzień nie zdajemy sobie z tego sprawy.
Rozumiem. Pomaga zidentyfikować takie ukryte problemy.
Tak. Jak czytamy, pozwala to zidentyfikować coś, co nazywają objawem porannym.
Objaw poranny. Co to takiego?
To jest właśnie to gorsze samopoczucie rano, ból głowy, może być podwyższony cukier, zmęczenie, inne dolegliwości, które mogą być wynikiem jakiegoś błędu dietetycznego z poprzedniego dnia.
Mhm. Czyli patrzymy, co jedliśmy wczoraj, jeśli dziś rano czujemy się źle.
Dokładnie. Systematyczna obserwacja pomaga znaleźć tego winowajcę i go wyeliminować. To jest po prostu proces nauki języka własnego ciała, nawet jeśli ta intuicja na początku trochę szwankuje.
Okej, czyli podsumowując te najważniejsze wnioski z analizowanych materiałów, ta fundamentalna zasada D D P, nie jedz bez ochoty, ma nas chronić przed obciążaniem organizmu i e, potencjalnymi stanami zapalnymi. Kluczowe jest wsłuchiwanie się w te sygnały z ciała.
Zgadza się. A kiedy ta wewnętrzna nawigacja, ta intuicja zawodzi albo jest zaburzona, to dzienniczek żywieniowy staje się takim praktycznym kompasem.
Mhm.
Umożliwia naukę rozpoznawania potrzeb organizmu i identyfikację tych problematycznych pokarmów. Właśnie przez świadomą obserwację reakcji, w tym tego wspomnianego objawu porannego. Chodzi o odzyskanie takiej świadomej kontroli nad tym, co jemy i jak to na nas wpływa.
Dobrze powiedziane. To może na koniec taka myśl, zainspirowana tymi materiałami, do samodzielnego rozważania.
Jak często zdarza się nam sięgać po jedzenie z przyzwyczajenia? Albo z nudów, ze stresu, a nie z takiej prawdziwej, autentycznej ochoty czy głodu.
Dobre pytanie.
Może warto zacząć trochę uważniej obserwować, jak nasze ciało reaguje po różnych posiłkach, zwłaszcza tych zjedzonych tak bez przekonania na siłę. Co o tym myślicie? Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.